O jego odejście z xayoo Industries i powiedział wtedy Zony, że się przygotuje na tę konferencję z argumentami. Czy jesteś przygotowany?
Siemanko. No chciałem coś tam się dowiedzieć od y, grupy, w której Holak kiedyś był, od xayoo Industries, ale no niestety dostałem informację, że wszystko jest wyjaśnione, albo i stety w sumie, no i żeby się ciągnął fałszywiec i że i tak już zdechł w internecie poza tą walką i ja podtrzymuję w sumie te słowa, że to jest jakiś ostatni zastrzyk gotówki, no i żeby też się ciągnął.
Wróżą ci koniec kariery po tej walce?
Wiesz, mogą mi wróżyć, a tak naprawdę sam z własnej woli nic nie robię, a to, że ty wziąłeś tą walkę, jakby pokazuje, że jednak też nie miałeś innego wyjścia, bo nikt z tą tej walki nie chciał, więc kurwa z racji honoru mógłbyś kurwa chociaż podziękować, a nie pierdolić głupoty w tym momencie.
Ale jakby nie chciał ze mną nikt tej walki, to i tak bym kiedyś znalazł przeciwnika.
Kiedyś byś znalazł, a na backstage'u mi dziękowałeś, że są tą walkę wziąłem. Z drugiej strony na chuj piszesz do moich znajomych.
No w sumie jestem ci troszeczkę wdzięczny, bo na przetarcie właśnie dobry taki jest czopek jak ty.
Nie przerywaj mi, bo ja teraz mówię, ja tobie nie przerwałem i na tym zostajemy, okej?
Na przetarcie dobry taki czopek, także troszeczkę ci dziękuję, aczkolwiek to ty powinieneś mi buty całować, bo uważam, że to ostatnie pieniądze, które zarobisz w internecie.
Ciągnąć to możesz się ty, kurwa, w tym momencie i utkaj tą mordę, jak mówię. Ja miałem przeciwnika, więc zamknij już mordę już, bo będę miał innego przeciwnika i tak, więc na chuj pierdolić w tym momencie głupoty.
Tak? Kogo będziesz miał?
A chuj cię to interesuje, nie mogę o tym powiedzieć, mogę ci powiedzieć to na backstage'u, mia- będę walczył z osobą, kurwa, z tą, którą miałem walczyć na tej gali i na chuj pierdolić teraz w tym momencie, jaki kociopoły.
No właśnie, no kurwa, gówno będziesz miał na, na ryju. No i z kim miałeś walczyć?
No z kim miałem walczyć, a za co ci dziękowałem, że kto wypadł z tej gali, bo nie chciał na niej walczyć.
<laughs> No i zobaczymy, czy będzie ta walka.
No i zobaczymy właśnie, idioto, kurwa, na chuj ty piszesz do moich starych znajomych, kurwa, obrody, bo nic sam nie możesz znaleźć.
No to zobaczymy. Chłopie, ale wy, wy...
No co chłopie, kurwa, chuja możesz znaleźć, bo jestem czysty, kurwa, sami ci to powiedzieli.
No... No a co mam na ciebie znaleźć, kurwa, jak ty dwa streamy odpaliłeś, chłopie, w ciągu ostatnich chyba sześciu miesięcy?
Ale na chuj mam streamować w tym momencie. Nie robię, kurwa, czegoś, czego nie lubię robić.
Dobra, zamknij pizdę, człowieku, jesteś już skończony i właśnie po twoich znajomych chcę coś znaleźć, bo ty już, kurwa, nic nie prezentujesz sobą w internecie.
Widzę, to ty masz zjebie jebany, już utkaj tą mordę. No bo kurwa nic nie możesz zrobić.
Damiano, ty im przerywasz po prostu w ten sposób. Chcesz, żeby się zajęli czymś innym?
Nie, śmieję się, pytam się, czy chce puszkę, czy chce rzucić. <laughs>
Natomiast Holak, ja widzę, że ciebie zawsze ten temat mocno wyprowadzał z równowagi. Tutaj nie trzeba było dużo, już mówisz, że po co piszesz do moich starych znajomych.
No bo nic nie mogą znaleźć, kurwa, to szukają, że już nawet do znajomych popiszą. Też kurwa im nic nie piszą, nie z byle powodu, że nie chcą ciągnąć tematu. Jak mówisz, że nie chcę ciągnąć tematu, to na chuj mi źle życzy. A w wywiadzie mówi, że mi dobrze życzy. Na chuj piszesz do Ksaja.
A do Lukiego pisałem akurat.
A mi się wydaje, że nie.
No to mogę ci nawet pokazać.
Okej.
No to ci pokażę.
Natomiast użyłeś słów, odpowiadając, że też nie miałbyś co robić, coś w tym stylu, mówiąc o pieniądzach. Powiedziałeś też, tak jakbyś mówił o samym sobie.
Nie, nie, tu chodzi o walce, że sam mi powiedział na backstage'u, że nie miał z kim walki, że nikt nie chciał z nim walki wziąć. Na tej zasadzie.
Okej, to tak działa właśnie, że wszystko, żeby tylko mieć walkę?
No takie, ta, taką dostałem informację i też w sumie nie miałem nikogo innego proponowanego jako przeciwnika, a że chciałem zawalczyć, no to mówię, dobra, niech będzie.
Rywal powiedział, że e, dziękowałeś mu na backstage'u za tę walkę. Czy rzeczywiście tak było, czy jest to...
No tak, no bo i łatwy przeciwnik, łatwiejszy niż poprzedni, więc fajnie się trafiło. No i, no i tyle, nie?
No bo ja po raz pierwszy dzisiaj, powiem szczerze, po raz pierwszy widziałem, <laughs> po raz pierwszy widziałem dzisiaj ciebie tak naprawdę odpalonego i to jest coś chyba, na co wiele osób y, czekało, także wielu twoich widzów.
Easy money.
Czy to jest kwestia y, bardziej y, tego, że ty jesteś już blisko walki i wiesz, chcesz sobie obudzić w te, te emocje, których troszkę przy walce z Disem brakowało, powiedziałbym. Nie było takich, wiesz, takich złych emocji z twojej strony. E, czy to jest skierowane bardziej w rywala, czy to jest bardziej sposób dla ciebie na takie y, przygotowanie się?
Myślę, że i w rywala, i też ja już chcę po prostu, żeby to wszystko no, się skończyło, nie? Już naprawdę nie mogę się doczekać tej walki. Dużo mnie to kosztowało, także no im bliżej, tym bardziej mnie nosi, zrozumiałe.
Ja patrzę też na Holaka właśnie i ja widzę ten wzrok. Mocno jesteś poirytowany, chociaż teraz, jak jest kamera, już na ciebie starasz się to ukryć, ale widzę, jak patrzysz za każdym razem, kiedy tylko Zony dotyka mikrofonu. Targają takie emocje mocno?
No już bym mu zajebał najchętniej. No co, Popka dużo pierdoli, przy Disie też tyle pierdoliłeś, jak tego człowieka nienawidzisz, ile mu nie powiesz, a wyszło jak wyszło.
Kogo?
O Disie mówię. Eee, wyszedłeś, mówisz, że wychodzisz do słabszego przeciwnika.
Ale co, widziałeś jakieś stare dwa klipy na TikToku, gdzie ja tam se jebie disa tako for fun?
Dobra, nieważne jakie klipy widziałem, ja widziałem co mówiłeś.
Holak troszeczkę głośniej, dobrze? Poprosimy, żebyś mówił.
Widziałem co mówiłeś na Instastory po walce, doskonale pamiętam ten okres. E, mówisz, że wychodzisz do słabszego przeciwnika, a za każdym razem jak w dziób dostawałeś od Disa, to się zakrywałeś rękami, więc nie wiem, o czym ty mówisz.
Dobra, gościu, dożyjemy tutaj weekendu i dostaniesz pizdę i się wtedy przekonasz.
Ale ty mi nie groź, kurwa, pompka, bo tak naprawdę jakby nie fakt tego, że na bombie byłeś z Disem, kurwa, byś tyle nie wytrzymał.
Chłopie, niedawno miałeś walkę, wyglądała ona do dupy. Ja troszeczkę przetrenowałem, także no uważam, że jestem w dużo lepszym sztosie niż ty.
O co chodzi z pompką?
No, pompka, no taki jest wielki, kurwa, nadmuchany.
Co jest?
Że jesteś wielki i nadmuchany.
Sugeruję, że jesteś
Pompka.
Aha, no trudno, no taką mam budowę ciała, no tego się nie wybiera.
e, na kuracji.
Ty wyglądasz jak ponton i co?
Pompka z pontonem, jesteśmy dobrym połączeniem w tym wypadku.
No tak, tylko że jeśli on jest...
Ale to, to
No to ci właśnie
Jeśli on jest...
problem, bo pompka pompu,
Je, je,
na,
pompuje ponton, wiesz.
no,
No,
napompuję cię.
właśnie to chciałem powiedzieć.
czyli kurwa będzie dobrze.
Tutaj panowie w, pierwszy, w pierwszym panelu się o inny rodzaj pompowania wkurzali, a tutaj nieważne. E, tak czy siak, Holak, ja zapytam cię, jak się czujesz z tym faktem, że rywal, no, patrzy na ciebie bardzo mocno z góry, jesteś dla niego easy money. Czy to jest coś, co cię w jakiś sposób dotyka?
To jest w chuj gubiące generalnie. Ja na Kubiksa też tak patrzyłem i, i wiem, jak to się kurwa ugryzło. Już miałeś raz łapkę w dół, teraz będziesz miał znowu łapkę w dół.
Jedną łapkę od ciebie?
Słucham?
A, okej, no trudno.
Walkę, walkę, nie łapkę.
A, dobra.
Łapkę w dół na walce. No.
Okej,
Mówisz bardzo
Łapkę w dół, że...
okej.
cicho, Holak. Zony.
Słucham.
Spodziewałeś się takiej agresji słownej od Holaka, bo wy raczej na spokojnie, ale jak już się zaczęło, to już poleciały, wiesz, coraz mocniejsze słowa.
No w sumie się nie spodziewałem, bo tak siedzi tutaj, jakby miał się popłakać zaraz. Yy, także myślałem, że...
Wręcz przeciwnie, mi się wydaje, że bardziej tobie jest do tego bliżej niż mi. Ja siedzę na totalnej luzie po prostu, bo nie, mnie ciężko jest wyprowadzić z równowagi. Jesteś kurwa tą jedną z niewielu osób, która potrafi to zrobić. Ale to głównie pierdoleniem głupot to właśnie mi się tak wtedy podnosi, jak ktoś tak gada.
O. No jaki głupot?
No wszystkich, które gadasz, kurwa, i powielasz te pierdolone głupoty o tym, że się wypierdoliłem na kogokolwiek.
No a jakie gadam? No jakie gadam?
To jest między innymi to.
<laughs> A to nie jest głupota? W sensie, w sensie to jest głupota?
No właśnie, kurwa, jest głupota. Tak, właśnie dobrze powiedziałeś, to jest głupota.
Czemu?
Czemu? Bo jest kurwa mitem, dlatego nie ma żadnej odpowiedzi od nich, kurwa. Tylko wolą mi życzyć stare złych rzeczy, kurwa, a ty jeszcze jesteś takim cepem, co to powiela.
Dobra, dobra, no.
No ale jest taka prawda, jak się kłamstwo powieli tysiąc razy, to staje się prawdą, póki co dobrze idzie, kurwa Maciek, już z trzydzieści razy powiedziałeś.
Albo jak się już sra na kogoś tak całkowicie, to bo się po prostu nie
A
No to właśnie
chce zaczynać
tutaj
ja na ciebie,
jego
akcja
kurwa, w
tematu.
zakończona.
oktagonie tak zrobię.
Dobra, nie chciałem się...
Brawo, panie i panowie.
Pytanie, czy biorąc pod uwagę, że wszyscy uważają, że jesteś tutaj underdogiem, czy w przypadku ewentualnej przegranej dalej widzisz siebie w świecie freak fightów, czy Zony może ci to wybić z głowy, dosłownie i w przenośni?
Wybić mi tego nie wybije, na pewno jeszcze czekam na jednego grubego przeciwnika. Eee, słuchaj, ja w ogóle nie mam jakiejkolwiek tremy, mega się jaram z tym, że mogę z nim wyjść. Jeszcze tym bardziej jak mnie podkurwi, to będę miał w końcu złość, bo do Kubiksa w ogóle nie miałem złości, a wręcz jakąś tam sympatią do niego pałałem. A tutaj to jedyne co, to już tylko jak na niego patrzę, to już tylko czekam, żeby mu zajebać i sobota, kurwa, już niedługo.
Zony, nie wyglądasz na specjalnie poruszonego tymi mocnymi słowami od przeciwnika.
No, tak jak już mówiłem, no widziałem tą walkę, nie był w stanie uwalić Kubiksa w pełnym dosiadzie, w, który tam dziesięć kilo mniej ważył, więc... Yy, no co ja mogę powiedzieć?
Wiesz, no Dis też pewnie był od ciebie lżejszy i też kogoś nie ujebałeś, a nawet przejebałeś, więc...
No akurat tyle samo ważyliśmy.
Ile ty teraz ważysz?
Na pewno?
Yy, teraz? No mamy walkę w osiem trzy.
Ty ile?
osiem trzy.
Nie takie było pytanie. Pytał, ile ważysz.
Teraz?
<laughs> Tak.
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt trzy ja ważę cały czas.
Czy jeżeli Zony jakkolwiek by na ciebie ruszył podczas face to face'a, ty jesteś od razu zagrzany, żeby działać, czy czekasz na pojedynek?
Jezu, to tu nie ma czego się bać, no przecież my to przychodzimy sobie dać w mordę, no to czego mam się bać, że na mnie wystartuje?
A zobaczmy po prostu.
No niech wystartuje, no.
Zróbmy tego face to face'a, dawajcie.
Teraz...
Dobrze, moi drodzy, tak więc face to face Holak kontra Zony.
Let's go! Mekambe pozdrawia czat.
I te same słowa, co przy panelu daleko od siebie też jesteście w stanie wypowiedzieć teraz?
Nie ma problemu.
Że frajer?
No takich słów nie powinieneś, kurwa, używać, mi się wydaje.
Dlaczego?
Bo kurwa nie jestem adekwatny do sytuacji w żadnym stopniu.
No ale używam.
No jesteś kurwa...
Kim jesteś? Albo nie powtarzaj.
No ja nie powiem, bo nie można na Twitchu tak mówić, ale
Jeszcze raz, panowie, face to face.
Weźcie ręce za siebie, zacznijcie od prostej tej.
I poleciało kolano nawet.
nie doszło.
A panowie ochroniarze to od razu zdjęli. <laughs> Nie było okazji się wykazać.
Co się dzieje, Holak, że aż tak dwa razy to ty pierwszy ruszasz?
Bo cały czas pierdoli głupoty te same, kurwa. To, że założyłeś spodnie U F C, to chuja ci do tego dzierzy.
Ale widzę, że zobacz, nic uśmiechnięty, jakby nie odczuł.
No niech se będzie, kurwa, szczęśliwy. A ty utkaj mordę, jakiego kumplem jesteś, kurwa, frajerze.
Dobrze, panowie, face to face zakończony, boxing position.
Chodźcie troszeczkę bliżej, Holak, Zony i to starcie również odbędzie się dziesiątego grudnia w Łodzi. Zapraszamy przed pay-per-view albo jeszcze na halę.